Proszę Państwa, pora na wystąpienie pana premiera Mateusza Morawieckiego, który, jak wcześniej słyszeliśmy, objął patronatem honorowym szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszamy pana premiera.
Szanowni Państwo, czyste środowisko, czysty klimat, piękne rzeki, czyste powietrze to jest nasz narodowy cel. Można powiedzieć, że jest to wielkie społeczne wyzwanie, ale jednocześnie też nasz cel. Cel, od którego na pewno nie odstąpimy. Musimy w związku z tym przebudować bardzo wiele elementów naszego życia gospodarczego i życia społecznego. Ale ten cel musi uwzględniać pewną nadrzędną wartość. I tą nadrzędną wartością jest życie całego społeczeństwa. Życie oczywiście właśnie w tym czystym środowisku, w zdrowym, czystym środowisku i dobrym klimacie. Ale jednocześnie musimy wszyscy zdawać sobie sprawę z tego, że są szerokie rzesze społeczeństwa, które nie mogą ponosić zasadniczego kosztu transformacji energetycznej. Wszystkie nasze działania muszą prowadzić do tego, żeby ten koszt transformacji był rozłożony właściwie. A właściwie to znaczy tak, że te grupy społeczne, które są najmniej uposażone, te, które najbardziej są uzależnione również od dotychczasowego naszego modelu energetycznego, muszą mieć perspektywę zmiany i my o taką perspektywę zabiegamy, o taką perspektywę się staramy i to również jest nasze zobowiązanie, to również jest nasz cel, żeby doprowadzić do zmian klimatycznych na zasadzie takiej, która będzie sprawiedliwa społecznie. I stąd ten fundusz, który negocjowaliśmy z Unią Europejską, stąd fundusze nasze, krajowe, budżetowe, które mają być również skierowane w stronę zmian klimatycznych, w stronę wsparcia zmian klimatycznych i transformacji sektora elektroenergetycznego i wielu innych sektorów gospodarki narodowej. Stąd one wszystkie muszą uwzględniać właśnie te elementy społeczne, o których powiedziałem.
Wśród wielu dyskusji, które wysłuchałem, w których uczestniczyłem i które dotyczyły zmian klimatycznych, często brakuje mi położenia akcentu na coś, co jest zjawiskiem, można to nazwać, słoń w pokoju. Otóż bardzo wiele osób rozmawia o węglu, a w mniejszym stopniu porusza się temat emisyjności transportu, a w szczególności po prostu tego nośnika energetycznego, jakim jest ropa naftowa. A ropa naftowa jest odpowiedzialna za około jedną trzecią, jedną czwartą, w zależności od obszarów geograficznych, całej emisji. I co to oznacza z naszej polskiej perspektywy? To oznacza, że nasz cel elektromobilności, postawienie na czysty transport, czysty transport w miastach, w mniejszych miejscowościach, na elektryczne autobusy, ale także elektryczne samochody, na hybrydowe samochody, wodór. To cel, który zauważony został przez nas parę lat temu i bardzo mocno jest promowany, a jednocześnie dzisiaj staje się coraz istotniejszy na arenie międzynarodowej. Staje się coraz wyraźniej celem numer jeden w polityce klimatycznej bardzo wielu krajów. A dla nas, z naszej perspektywy, warto podkreślić jeszcze jeden aspekt, bo to, że powietrze będzie czystsze, że będziemy zdrowsi dzięki temu, jeżeli nasze samochody, nasze autobusy nie będą jeździły na, na ropę, na benzynę, tylko wreszcie będą jeździły na, będą elektryczne, bądź wodorowe, bądź napędzane będą jeszcze innymi czystymi paliwami. To oczywiście bardzo duża wartość. Czyste powietrze, zdrowie. Ale z naszej perspektywy chciałbym podkreślić właśnie ten jeden dodatkowy element, który tak rzadko pojawia się w debacie publicznej. Otóż, szanowni państwo, z perspektywy Polski, która jest wielkim importerem ropy naftowej, wielkim importerem gazu, gazu ziemnego, jest niezwykle ważne, żebyśmy przeszli na transport niskoemisyjny i zeroemisyjny, na właśnie transport elektryczny bądź wodorowy, również z tego względu, że my wydajemy rokrocznie w zależności od cen giełdowych od pięćdziesięciu nawet do siedemdziesięciu i więcej miliardów złotych.
Muszę porównać to do czegoś, żeby uświadomić, jaka to jest kwota. To co najmniej dwukrotnie przekracza netto środki z Unii Europejskiej, które wpływały do Polski średniorocznie w tej perspektywie budżetowej, która właśnie mija. To więcej niż budżet na edukację. To zdecydowanie więcej niż budżet Ministerstwa Kultury, Ministerstwa Sportu całoroczny. To wreszcie około połowa budżetu rocznego na służbę zdrowia. To są gigantyczne pieniądze. Naszym narodowym celem powinno być odejście od tych paliw kopalnych, zwłaszcza tych, które powodują znaczący ubytek w finansach publicznych i znaczący ubytek w kieszeni, w portfelach gospodarstw domowych i polskich przedsiębiorców. Proszę wyobrazić sobie Polskę, która będzie nie tylko czystsza, ale właśnie bogatsza o te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt miliardów złotych rocznie. To o to toczy się walka. Dla nas, z naszej perspektywy, oczywiście, że gospodarka o zerowej emisji, o zerowym bilansie, przede wszystkim emisji, zerowy bilans emisji możliwy w ciągu paru dziesięciu lat, w zależności od dostępności technologii, będzie sprzyjał również Polsce w rozwoju gospodarczym. Ale podkreślam raz jeszcze, ten proces, ta transformacja energetyczna i gospodarcza musi się odbyć w środowisku sprawiedliwym. W sposób sprawiedliwy, dzieląc wszystkie obciążenia, które się w takiej sytuacji pojawią. A dzięki temu będziemy mieli do czynienia z ogromną poprawą bilansu handlowego, z ogromną poprawą bilansu rachunku bieżącego, a w ślad za tym ze zasadniczą poprawą naszej międzynarodowej pozycji walutowej netto. To są, szanowni państwo, wartości budżetowe, finansowe, ekonomiczne, makroekonomiczne, ale to są wreszcie tak naprawdę wartości arcypolskie z tego względu, że to właśnie Polska i Polacy skorzystają na tak rozumianej transformacji, jak to, co dzisiaj tutaj przedstawiam. Te wielkie środki chcemy użyć nie tylko na poprawę jakości powietrza, ale także, może przede wszystkim na poprawę jakości życia Polaków, na poprawę służby zdrowia i ten proces ze sobą jest powiązany.
Ja patrzę na to całościowo. Chcę, żeby te regiony Polski, jak w szczególności Górny Śląsk, na których barkach dzisiaj leży szczególna odpowiedzialność, żeby były wsparte ze strony budżetu państwa polskiego, ale także żeby były wsparte ze strony polityki klimatycznej Unii Europejskiej. To właśnie dlatego wynegocjowaliśmy ogromne pieniądze w zeszłym roku z Krajowego Programu Odbudowy i w ramach umowy partnerstwa, która zawiera także Fundusz Spójności. Te fundusze, bezprecedensowe fundusze, które dotrą do Polski już wkrótce, bo jestem przekonany, że będziemy w stanie zbudować odpowiednią większość, odpowiedzialną większość w parlamencie polskim po to, aby te pieniądze służyły sprawiedliwej transformacji systemu energetycznego, sprawiedliwej transformacji klimatycznej. I dzięki temu będziemy w stanie zbudować przestrzeń do lepszego, szybszego rozwoju. Już w najbliższych nie tylko latach, ale miesiącach i kwartałach. Z całą pewnością odczujemy nie tylko ulgę w obszarze epidemii, walki z COVID dziewiętnaście, ale właśnie dzięki także dodatkowym środkom z budżetu państwa polskiego i z budżetu europejskiego, środkom ogromnym, takich, takim, jaki w historii Polski do tej pory nie było. Będziemy w stanie ten nadrzędny cel Polski zrealizować. A ten nadrzędny cel to sprawiedliwa transformacja energetyczna, sprawiedliwa zmiana klimatyczna, czyste powietrze, zdrowsze społeczeństwo i dzięki temu wszyscy Polacy będą mogli żyć w po prostu lepszym kraju. Dziękuję bardzo.
Premierowi. Pan premier objął patronatem honorowym szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia jeden. A już teraz na scenę zapraszamy panią Marlenę Maląg, minister rodziny i polityki społecznej. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, piękno tej ziemi skłania nie, mnie do wołania o jej zachowanie dla przyszłości. Jeżeli miłujecie ojczyznę swoją, to wołanie to nie może pozostać bez odpowiedzi. Te słowa podczas jednej ze swoich pielgrzymek wypowiedział wielki Polak, święty Jan Paweł drugi.
Słowa te wtedy kierował do osób, którym powierzono odpowiedzialność za losy Polski, za jej rozwój. Przede wszystkim w swojej wypowiedzi zwrócił uwagę, jak ważne dla rozwoju kraju jest troska o to, aby kraj nie niszczał ekologicznie. Przede wszystkim wzywał do tego, aby szanować dobro wspólne, aby szanować prawo natury i prawo życia. I te słowa były wypowiedziane ponad dwie dekady temu. Ale kiedy się wsłuchamy w te słowa, śmiało możemy powiedzieć, że ich wydźwięk dzisiaj przybiera na aktualności. Dziś stoimy przed potężnym wyzwaniem. Cały świat stoi przed potężnym wyzwaniem, jakim jest przede wszystkim przeciwdziałanie kryzysowi klimatycznemu. Te działania musimy podejmować dla dobra przyszłych pokoleń. I te działania rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy systematycznie podejmuje w odpowiedzialności za przyszłość wszystkich pokoleń, odpowiedzialności za Polskę, bo przede wszystkim w centrum naszych działań jest człowiek, jego zdrowie, jego bezpieczeństwo, ale także jego przyszłość. Dlatego bardzo ważnym jest takim wspólnym mianownikiem poszukiwanie innowacji proekologicznych i takich rozwiązań, które pozwolą nam przede wszystkim oddychać czystym powietrzem. Mam zaszczyt kierować Ministerstwem Rodziny. Rodzina jest w centrum uwagi. Wszystkie sprawy związane z bezpieczeństwem rodzin, w tym bezpieczeństwie finansowym, ale także podniesienie godności rodziny oraz przede wszystkim troska o zdrowie rodziny jest naszym priorytetem. Ale żeby rodzina mogła dobrze funkcjonować, musi żyć w czystym środowisku. Musi być równowaga i powiązanie z klimatem. Dlatego też jesteśmy odpowiedzialni za to, abyśmy tworzyli dobre warunki do przyszłego rozwoju, do tego przyszłego rozwoju w stosunku do naszej planety, ale także są to wyzwania, które stawia przed nami społeczeństwo. Przede wszystkim rodziny chcą cieszyć się pięknem przyrody, chcą korzystać z piękna natury, chcą przede wszystkim każdego dnia oddychać czystym powietrzem.
I tutaj walka ze smogiem, abyśmy mogli oddychać czystym powietrzem, to jest nasze wyzwanie. Te działania rząd podejmuje systematycznie i z odpowiedzialnością. I tak jak w realizacji innych działań społecznych z polityki prorodzinnej, tak w tym obszarze poprzednicy zostawili nam wiele do zrobienia. I my przede wszystkim te działania podejmujemy, bo tworzymy państwo, które jest skierowane na obywatela. My kolejnym pokoleniom, dzisiaj my odpowiadamy za losy państwa, tworzymy i wprowadzamy takie rozwiązania, które przede wszystkim mają służyć Polakom. I te rozwiązania mają się przyłożyć na przyszłość naszego kraju, abyśmy mogli żyć i oddychać czystym powietrzem, abyśmy mogli się cieszyć pięknem natury. Dlatego też programy, które wprowadzamy systematycznie z potężnymi budżetami, takie jak program Rodzina pięćset plus czy Czyste Powietrze, one zapewniają nam harmonię i równowagę, która jest niezwykle potrzebna do funkcjonowania i do przyszłości. Dlatego też ochrona środowiska, troska o czyste powietrze, ale także podejmowanie działań, które będą łagodziły skutki zmian klimatycznych, to jest priorytet na najbliższy czas. To jest potężne wyzwanie. I to wyzwanie stoi przed nami, stoi przed całym społeczeństwem. Dlatego tutaj musimy zjednoczyć siły, tworząc szeroką koalicję na rzecz wsparcia, wsparcia rodzin, wsparcia środowiska. Za to dziś odpowiadamy i chcemy kolejnym Polakom, kolejnym pokoleniom zostawić Polskę, która jest zwrócona swoimi oczami przede wszystkim na potrzeby drugiego człowieka, a nie Polskę, która nie patrzy, nie ma odwróconego wzroku na człowieka. Szanowni Państwo, bardzo ważne dzisiejsze spotkanie, bardzo ważne panele, które przyczynią się do tego, abyśmy przede wszystkim dążyli do tego, aby wprowadzane rozwiązania spowodowały, że żyjemy w czystym kraju, że oddychamy czystym powietrzem i że przede wszystkim jest harmonia w ogólnym rozwoju naszych rodzin, naszego klimatu. Dziękuję serdecznie i życzę przede wszystkim owocnych, udanych obrad. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pani minister Marlena Maląg, minister rodziny i polityki społecznej. A po krótkiej przerwie, proszę państwa, zaczynamy, zaczynamy pierwszy panel. Polski Nowy Ład i Krajowy Plan Odbudowy. Ekologia szansą rozwoju innowacji, ekonomicznego wzrostu i poprawy zdrowia Polaków. Proszę z nami zostać.